Jakie zaskoczenia przyniesie początek września w dziedzictwie? Jedno jest pewne, emocje sięgną zenitu. Yaman czuje, że Nana nie jest mu obojętna, lecz chce dochować złożonej przysięgi. Co jeszcze przyniosą odcinki od 680 do 686, które zostaną wyemitowane od 8 do 14 września? Zejer to porządna dziewczyna, która mieszka razem ze swoim ojcem Yusufem. Oboje wiodą skromne, uczciwe życie, ale przepełnione tęsknotą za starszą siostrą Zejer, Kewzer, która wyszła za mąż wbrew woli ojca i zerwała kontakt z rodziną. Chociaż kobieta weszła do bogatego rodu Kyrymły, jej również nie było pisane szczęśliwe życie. Wcześnie owdowiała, a zmożona chorobą, większość czasu spędza w łóżku pod wpływem silnych leków. Nie jest w stanie zajmować się swoim pięcioletnim synem, któremu, po swoim ojcu, nadała imię Yusuf. Opiekunem chłopca jest jego zimny i bezwzględny stryj Yaman. Pewnego dnia dochodzi do tragicznego w skutkach wypadku, w którym umiera Kewzer. Przed wydaniem ostatniego tchnienia prosi wezwaną do szpitala Zejer, by zabrała z rezydencji jej syna i zaopiekowała się nim. Yaman nie pojawia się na pogrzebie. Przyjmuje to, co się stało z właściwą sobie obojętnością i chłodem. Zejer wraz z ojcem są zrozpaczeni po śmierci Kewzer. Zejer postanawia wypełnić ostatnią wolę siostry i zabrać małego Yusufa z domu rodziny Kyrymły. Dziedzictwo, odcinek 680, emisja, 8 września 2025 roku. Korej zaciera ręce na myśl, że ma szansę odzyskać Ice. Gdy przychodzi do byłej żony na śniadanie, w jego obecności Ice dowiaduje się, że jej karta bankowa została skradziona, a z jej rachunku wypłacono wysoką kwotę. Nie ma pojęcia, że to działanie Koreja, który w ten sposób chce uzależnić od siebie ukochaną. Akca prosi Nanę, by pomogła jej w kuchni. Ku uciesze Ainer, dziewczyna nie potrafi poszatkować cebuli. W obecności służącej ciotka wytyka Nanie brak talentu do gotowania. Nana i Yusuf jednak dzielnie odpierają atak, wymieniając inne umiejętności guwernantki. Ferit i Folken robią wszystko, by udowodnić Korejowi sfałszowanie wyników badania krwi. Gdy Ferit traci już nadzieję, niespodziewanie wpada na Pelin. Nana, będąc pod wrażeniem wspomnień Yamana, kupuje mu różaniec. Mężczyzna nie chce go przyjąć, a gdy Nana nalega, różaniec się rozrywa, a koraliki rozsypują. Dziedzictwo, odcinek 681, emisja, 9 września 2025 roku.
Korej spłaca zadłużenie na koncie Ice. Ta, nie mając wyjścia, musi przyjąć jego pomoc. Tymczasem Ferit robi wszystko, żeby odnaleźć kobietę, która go odurzyła i udowodnić Ice swoją niewinność. Mężczyzna jest pewien, że Korej miał swój udział w tej historii. Yusuf wybiera się do szkoły, Nana i Yaman towarzyszą mu w tym wyjątkowym dniu. Akca nie jest zadowolona z bliskości między nimi. Czekając, aż Yusuf skończy lekcję, rozgrywają partię tryk-traka. Yaman nie próbuje nawet kryć irytacji z powodu bliskości Nany. Dzięki Ibrahimowi Feritowi udaje się odnaleźć Pelin, kobietę z parku. Ku zaskoczeniu Ferita dziewczyna wyznaje, że chciała się zemścić za to, że zniszczył życie jej siostrze. Dziedzictwo, odcinek 682, emisja 10 września 2025 roku. Yusuf jest podekscytowany powrotem do szkoły. Nana pomaga mu w nauce tradycyjnego tańca. Muszą jednak prosić o pomoc Yamana. Nana nie kryje, że mężczyzna majestatycznie wykonujący taniec wywiera na niej wrażenie. Tymczasem Yaman wciąż próbuje odpędzić od siebie myśli o Nanie. Ainer jest wściekła, że gdy ona pracuje, Nana spędza czas z Yamanem. W akcie zemsty zamierza zniszczyć pracę, którą Nana i Yusuf przygotowali na szkolny konkurs. Ice ma żal do Ferita o to, że swoim postępowaniem zniszczył komuś życie i nawet nie jest tego świadom. Zdezorientowany Ferit odwiedza Yesim, siostrę Pelin i swoją byłą dziewczynę, żeby dowiedzieć się, o co tak naprawdę chodzi. Na wieść o postępku Pelin Yesim zapewnia Ice o niewinności Ferita. Policjant nie daje jednak za wygraną i dowiaduje się, że Yesim jest przekonana, że lata temu zabiła mężczyznę, który ją zaatakował. Ferit postanawia czym prędzej rozwiązać tę sprawę. Dziedzictwo, odcinek 683, emisja 11 września 2025 roku. Yaman czuje, że Nana nie jest mu obojętna, lecz chce dochować złożonej przysięgi. Oboje szykują się na występ Yusufa w szkole. Gdy już mają wychodzić, okazuje się, że kostium na występ przez przypadek trafił do pralki i bardzo skurczył się w praniu. Yusuf jest zawiedziony, nie chce iść do szkoły w obawie, że koledzy go wyśmieją. Zostaje w domu. Tymczasem Nana ratuje sytuację. Szybko szyje drugi kostium i zaprasza Ojku. Yusuf jest bardzo szczęśliwy. Prosi Yamana i Nanę, by zagrali w tradycyjnym teatrze cieni. Ich humorystyczna improwizacja rozbawia domowników. Ku zaskoczeniu Nany Akca sugeruje, by dziewczyna zachowywała dystans wobec swojego pracodawcy. Ciotka wprost mówi Nanie, by nie marzyła o ślubie z Yamanem. Nana czuje się urażona. Nedim organizuje przemyt narkotyków. Transport zostaje jednak zatrzymany przez nieznanych sprawców. Okazuje się, że to robota Idrisa. Idris zmusza Nedima do współpracy.
Dziedzictwo, odcinek 684, emisja, 12 września 2025 roku. Ice przeprasza Ferita za to, że po raz kolejny niesprawiedliwie go oceniła. Ferit próbuje kuć żelazo póki gorące i zaprasza ją na wspólne wyjście. Ona jednak odmawia. Zespół Ferita ma rozwiązać sprawę morderstwa, którego prawdopodobnie dopuścił się syn bogatego biznesmena. Po słowach Akcy Nana próbuje unikać Yamana. Mężczyzna szybko zauważa jej dziwne zachowanie. Nana postanawia udowodnić wszystkim, że nic do Yamana nie czuje. Nie jest to łatwe, szczególnie gdy na prośbę ciotki Yaman zamawia do domu fotografa, by ten wykonał pamiątkowe rodzinne zdjęcia. Dziedzictwo, odcinek 685, emisja, 13 września 2025 roku. Ekipa Ferita zauważa, że Kirpi zachowuje się dziwnie. Gdy przyciskają chłopaka, ten twierdzi, że to on zamordował Arzu Biser. Choć nikt mu nie wierzy, Kirpi obstaje przy swoim, twierdząc, że zabił w afekcie, bo dziewczyna go odrzuciła. Nedim jest coraz bardziej poirytowany zachowaniem Yamana. Przysięga sobie, że odbierze Yamanowi zarówno majątek, jak i Nanę. Yaman nie rozumie, dlaczego Nana jest pobudzona i roztrzęsiona. Akca wykorzystuje każdą okazję, by wytykać Nanie niestosowne zachowanie wobec Yamana. Tymczasem Yaman dowiaduje się od prawnika, że Nana może odebrać spadek po Azizie. Nana postanawia kupić Pinar bilet do Berlina na seminarium, o którym marzyła przyjaciółka. Dziedzictwo, odcinek 686, emisja, 14 września 2025 roku. Yaman obawia się, że przez jego trudny charakter Nana postanowiła odejść. Utwierdza się w tym przekonaniu, gdy przypadkiem zauważa u Nany bilet na samolot. Jest wściekły i rozgoryczony tym, że Nana nie powiedziała mu, co zamierza. Nie ma pojęcia, że bilet na samolot to prezent Nany dla przyjaciółki. Idris snuje plan zemsty na Yamanie, zamierza wykorzystać do tego Nedima. Ferit i Ice są przekonani o niewinności Kirpiego. Są pewni, że jego brat wie coś w sprawie morderstwa. Chłopak w końcu wyznaje, że to on miał przyznać się do zbrodni w ramach spłaty długu u lichwiarza, ale Kirpi się na to nie zgodził i wziął winę na siebie. Zespół rusza do akcji, żeby odkryć prawdę. Mimo sprzeciwu Ferita Ice upiera się na udział w operacji. Gdy Ferit o mało nie zostaje rozpoznany, wkracza do akcji jako jego żona.